Cześć, witam Was w pierwszym odcinku z Radical Relocation na tym kanale i mam nadzieję, że seria Wam się spodoba. Jak Wam się spodoba, to zostawcie, no nie wiem, tak z 7 łapek w górę. O, to jest dobry wynik. A ja wam już tłumaczę, o co chodzi. Macie auto, macie walizkę, kładziecie walizkę tutaj na dach albo gdzieś, no tu na przykład, to chyba będzie najbezpieczniej. Dajcie Enter. No i trzeba dojechać z tą walizką do celu. No, to jest pierwszy level, jest no, dość łatwo. Oj. Chyba klient nie będzie zadowolony, ale tam mniejsza z tym. Ważne, że zaliczyliśmy tak. O, tutaj paczka, no, czemu ona się sama? No dobra, jest okej już. Jedziemy. Dobra, skręcamy. Oj, oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. Oj. Dobra, jedziemy. Gra oferuje też... Chwila. Właśnie, gra oferuje garaż. Możemy odblokowywać auta. O, i możemy odblokować albo furgonetkę, albo suwa. A następnie odblokujemy na poziomie czwartym, a mamy poziom trzeci. A to może poczekajmy i zobaczymy, co będzie na następnym jakby. Dobra. Oj. Spróbujmy to. Albo dajmy go tu. Tego stolika. O kurde. Dobra. Lodówka. O, idealnie. Karton. I walizka. O! Idealnie. Żeby kierowca nic nie widział. Oj, lodówka. Nie, lodówka. Dobra, lodówka się trzyma. Dobra, easy. Oj, nie, lodówka. Dobra, lodówka, trzymaj się. Dobra, to już tutaj musimy dojechać. No. O, arbuzy były w lodówce. Dobra, dalej. Uważaj, wskazówki. Uważaj na pociąg. Aha, no fajnie. Ulepszenia. 25. Nie, to nam niepotrzebne. O kurde. Dobra. No to tak. Lodówka. Umywalka.
Bezpieczne, nie? Bardzo bezpieczne. Dobra, połóżmy sobie... O, można tak płasko jakby. Spacją można to tak położyć. Chociaż nie, może dajmy tą umywalkę od dół na spacji. Kartonik dajmy go... Może tak? O, okej. I to jeszcze damy tutaj. Nie, no nie powinno się nic stać. Gdzie my mamy dojechać? No dobra, tutaj. Enter. Jedziemy. No to jest bardzo bezpieczne, jak wam mówiłem. Nic, co może pójść nie tak. Kierowca ma bardzo dobrą widoczność. Kierowca widzi bardzo dużo przez boczną szybę chyba. Ale ważne, że coś widzi. Dobra, dojechaliśmy. O, lodówka się wysypała, ale tam... Dobra. Lecimy dalej. Rowerek. Dobra, rowerek. Jedziemy. Nie, rower! Aha, no to fajny rowerek. Dobra, jakby go tu... Może jakieś auto? Możemy furgonetkę, to coś się z tego wysypie. Suwa też, ale... O, pick-up. Ma tą taką tam z tyłu przyczepkę. Budujemy. Dobra. Co to jest bieszczadzkie auto? Pa. Jest normalnie Bieszczady Edition. Normalnie w Tatry. Pa. O, pa, po dziurach. O nie, ten rowerek zaraz spadł. Dobra. Gdzie teraz? Tu. Trzeba chyba. Ten rowerek się zaraz wysypie chyba. Ale dobra, ten pick-up powiem wam, że wygląda dość ciekawie. I no może być z nim dość ciekawie, no. Tyle w sumie. O, następna dziura, ale to dla Bieszczady Edition nie. Tam nie. Nie, po co tam nam? Po co tam nam jakieś... O kurde. Dobra. To może być ciężkie. Co my tutaj mamy za... A, tu są ulepszenia. Samochody. A możemy coś odblokować? Myślę, że furgonetka do tego będzie dobra, bo tam jest dużo... No właśnie, to jest dużo rzeczy. To... Dajmy kanapę. Tam trochę bardziej równo. Stolik. Może tutaj damy wazony, żeby nie wypadły.
O, dobra. Karton. Tutaj jeszcze telewizor. No, powinniśmy dać radę. Dobra, zróbmy na wszelki wypadek test hamowania. Dobra, możemy hamować. Więc chyba zrobiłem to dobrze dość. Ułożone. Oj, oj. Dobra. Nie, dobra. Powinniśmy dojechać. O ile nie przywalę w ten znak zaraz. Dobra. Jedziemy. O nie, telewizor. Nie. Dziura. Telewizor, trzymaj się. Telewizor. Nie. Nie. Uf. Nie, jest to dziura. Dobra, jedź. Jedź. Dobra, dojedziemy. Let's go. Dalej. Użyj przyczepy. Dobra. Grill. Dobra. Mamy jakieś auto do odblokowania? Na poziomie 7. Poziomie. Jesteśmy na 7. Dobra, no to na tym spróbujemy. Na tym żółtym? Nie, nie na tym żółtym. Chyba na tej furgonetce będzie najlepiej. Dobra, dodajmy tego fortepiana. Czy ja słyszałem pociąg? Słyszałem pociąg. Dobra. Tu. Tu. Tak może? Nie, dobra, nie trzeba przywiązywać. To tu i... Się tu zmieści? Chyba... Tak, zmieści się, tylko tak no... Dobra, tu położę i tyle. Albo... O. Mogę to... No nie da się tak. To tu. O, dalej, jest git. Oj, przepraszam teraz za lekki szum. Mikrofon mi spadł na klawiaturę. A, możemy hamować. Jedziemy tu. Co się stało z tą lampą? O, jedziemy. Pociąg, zostaw mnie w spokoju. Ja chcę tylko w bardzo bezpieczny sposób dostarczyć rzeczy na przeprowadzkę. On jedzie tu. Ej, nie wolno ci tu jechać. Jak ja tu jadę. O nie. Się to. Dobra. O. Oj. Nie, grill!
Chyba nie będzie grillu u Gawrona. No. No i na majówka już stracona. Chwila. Ja bym to dał trochę bardziej do przodu. Może o tak. To dał tu. O. Oj. O, dobra, jest git. To tu. To tu i to tu. To jedziemy. No, tu na skróto dam. Oj. To chyba nie był do... Nie, jednak był. Nie! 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 A. No ta. Jednak ta gra nie będzie taka łatwa, jak mi się wydawało. Miał być luźny odcinek na kanale. Oj. Chyba tu mamy... Tak, to jest... Hamowanie nie hamuje. Więc trzeba to wymyślić inaczej. Reset. I robimy tak. Pianino dajemy tu. Tego grilla dajemy naprzód. To dajemy tu. I walizkę dajemy tak. Nie tu. Jakoś ją. Nie, dobra, tu. Jedziemy. Hamować można, dodawać gazu trochę mniej, ale też się da. Gorzej będzie, jak będzie trzeba na te tory wjechać, ale do tego czasu to jeszcze nam daleko zostało. O, pociąg. Znowu ten niemiły pociąg. Hamuj, hamuj, hamuj. Dobra. Czy tu właśnie jedzie pociąg? Dobra. Szybko, szybko. On tu jedzie. A, dobra, teraz to sobie może... Uff. Dobra, fartnęło mi się to. Dobra, jedzie. Tam. Dostarczony. 3 gwiazdki. Dobrze, co odblokowaliśmy? Może coś się nam udało. Garaż. Aha. Dobra, nie skorzystam. Tego suwa może? Nie? Już nie, no on jest badziewny. On nic tu nam nie... Dobra, bierzemy K... A. Dobra, tu jednak chyba weźmiemy furgonetkę. I zrobimy... Czemu oni nie mogli złożyć tego stołu do tego ping-ponga? Nie no, naprawdę? Mam wziąć...
Cały... Dobra. Nie, to jest... Naprawdę jakieś... Ej, dobra, przynajmniej będzie się dało hamować, bo to zaczepi tu o lusterko, a tak to... No dobra, nie jest to złe. Lodówka tu dla przeciążenia. Dobra, karton na lodówkę. Tutaj dajmy po jednej stronie to. Ulepszenia. Można, jak będziecie mieć z tym problemy, zawsze można wziąć przyczepkę. Ja postaram się zrobić bez. To tu i to tu. Tutaj jakieś liny można, różne takie rzeczy. Staw przedmiot, to różne rzeczy można. Ale ja chcę to zrobić bez. Tutaj coś jest. Tu, z przodu. No, tu coś jest. Zobaczymy. Tędy trzeba jechać, więc. No. Dobra, w prawo. Chyba to będzie przedostatnia przeprowadzka w tym odcinku. Ale myślę, że będzie z tego drugi odcinek, jak się wam spodoba. Wtedy jedziemy. Jedziemy. Jak wam się nie spodoba, to dajcie znać, jaką grę możemy zagrać. Dobra, hamuję. Skręt. Skręt, nie w drzewo. Dobra. A, fajnie, roboty drogowe. Oj, dobra. Oj. Pachołek. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Jest dobre ułożenie, tylko pachołek nam trochę przeszkodził. Już do tyłu się nie da. Dobra, jadę normalnie, bo to... Pyk. Dobra. Pyk. O! Skręt. Skręt. Dobra. Jedziemy. Tutaj. Hamujemy. Dobra, jedziemy. Jest okej, jest okej. Jest dobrze. Dobra, nie rozpędzaj się tak, Adam. Dobra. Dobra. Nie hamuj tym badziewiem. Dobra, te pachołki zdradzieckie teraz trzeba ominąć. Nie wolno się rozpędzić. Powoli bokiem. Betoniarka. Muszę się ją przesunąć stąd. Ech.
Źle pojechałem. Trzeba tu chyba pojechać. <gasps> Prawie w znak uderzyłem. Dobra. No nie, no patrzcie, parkują jak w Polsce. Zobaczcie, co to ma znaczyć w ogóle. No. Parkują normalnie jak w Polsce. No. Nie powinno tak być. Jakiś kierowca BMW tam był ewidentnie. Dobra, dojechali. Chyba przejechaliśmy, ale to tam. No, dojechaliśmy. Okej. Wczytywanie. Aha, dobra. To najprawdopodobniej zobaczycie w następnym odcinku, jak biorę fortepian, lodówkę, a jaki samochód? Wózek widłowy. No, no to najprawdopodobniej na to auto będę musiał wziąć fortepian, lodówkę, biurko, budę dla psa, 3 walizki i umywalkę. No, więc może być ciężko. Cześć.